30 lat przepracowałam na scenie teatralnej i 2 lata temu ktoś zaproponował mi ogromną rolę w filmie, która też rola była w pewnym sensie inspirowana moim życiem. Sylwester Piechura, który był moim kolegą w Teatrze imienia Jana Kochanowskiego, napisał scenariusz filmu, który ma tytuł Maryjki. Daria Woszek wyreżyserowała ten film, a Michał Pukowiec zrobił zdjęcia do tego filmu. I w trójkę przeżyliśmy razem wspólny debiut, bo jesteśmy debiutantami i reżyser, i scenarzysta, ja i większość ludzi, którzy pracowali przy tym filmie.
Następna pani.
I zdarzyło się tak, że ten film odnosi wielkie sukcesy na festiwalach międzynarodowych. Dostaliśmy nagrodę w Toronto, dostaliśmy nagrodę w Gijón w Hiszpanii, dostaliśmy nagrodę w Szwecji. Premierę mieliśmy na bardzo znanym festiwalu SXSW. Przepraszam, bo to jest dla mnie wszystko nowe. I mogę powiedzieć, że zaczął się kolejny etap w moim życiu, ponieważ pożegnałam się z teatrem i teraz myślę o pracy w filmie, która jest zupełnie innym zawodem. I mam tyle wiosenek, ile mam. I nagle otwiera się w moim życiu nowy etap, którego jestem bardzo ciekawa i można powiedzieć, że spełnia się jakiś taki amerykański sen, że niezależnie od tego, gdzie się jest, może się wydarzyć coś fantastycznego.
Kobieta lat 50, stosunki ciąża, poronienia brak.
Skoro jest pani dziewicą, będę musiał być bardzo ostrożny. Zgoda na badanie per rectum.
No. Tylko wydaje mi się, że musi być to poparte uczciwą pracą przez całe życie. I teraz przepracowałam 30 lat w jednym miejscu. Teraz ogląda mnie widownia na całym świecie. Moja praca jest bardzo mocno doceniana, bo poza tym, że film dostaje nagrody, ja dostaję nagrody aktorskie. I to jest dla mnie bardzo budujące, że mimo wieku, który dla aktorki, zwłaszcza dla aktorki, jest okrutny, mimo czasu, zdarzają mi się takie fantastyczne rzeczy. Sylwester, pisząc ten scenariusz, miałam o tyle dobrze, że pisał ten scenariusz pode mnie. Znaczy, ponieważ się znaliśmy ze sceny, to no to jest chyba wielka przyjemność, jeżeli ktoś pisze dla ciebie. Więc jak wchodziłam na plan, to czułam się jak u siebie w domu. To było miłe. Oczywiście nie wiedziałam dokładnie, jak się na tym planie poruszać, ponieważ nie znałam tej materii. Ale stworzono mi tak fantastyczne warunki do pracy, że mogłam sobie pozwolić na bardzo wiele.
Nic tam ciekawego nie ma.
Prezent dla wyjątkowej kobiety.
Festiwal w Kanadzie, film dostał główną nagrodę i ja dostałam główną nagrodę aktorską. W Hiszpanii też dostałam główną nagrodę aktorską. I tak, tylko że przez te okrutne czasy, które są, to wszystko odbywa się w internecie. Ja nie mogłam posmakować tego momentu, kiedy ktoś ogłasza werdykt i nie mogłam usłyszeć swojego nazwiska. Tak, tak, jest to ogromna duma. I też ogromne zdziwienie. Czy to się leczy?
Nie, to nie jest choroba. Dolegliwości mogą być uciążliwe, ale o tym poczyta pani sobie w ulotce albo dowie się od koleżanki.
Terapia hormonalna załatwi sprawę. Zaczniemy od najniższej dawki, aplikowanej w plastrach.
Taki jest pandemiczny teraz czas i ten film nie miał jeszcze premiery w Polsce swojej, bo nie jest czas na to, żeby była premiera w Polsce, bo w ogóle teraz są wstrzymywane wszystkie premiery, bo ludzie nie chodzą do kin. I czekamy, kiedy ten straszny czas się skończy. Będę mogła ciebie zaprosić na przykład do Heliosa w Opolu, żeby ten film zobaczyć razem. Też go nigdy nie widziałam na dużym ekranie, a to, myślę, jest ogromna wartość każdego filmu.
I wszystkiego najlepszego z okazji urodzin.
Wyjątkowy drink dla wyjątkowej kobiety.
Ciocia!
Co? No co? Co?
Co ty? Co tu? Szkoda, że nie spotkamy się w piekle.
Ja pierwszy raz siebie widziałam na ekranie i udało mi się kompletnie nie patrzeć na siebie ocennie. Ja patrzyłam na obcą osobę. I to jest bardzo miłe uczucie. To jest fajne uczucie. Dlatego, że może 2 czy 3 razy podczas całego tego filmu, który widziałam, tak sobie zrobiłam, no tu nie tak. Taka mi się włączyła autocenzura, ale poza tym reżyserka i operator stworzyli tak bajkowy świat. To jest film... Szkoda, że oglądamy, czy mówimy o czymś, czego nie widziałeś. To jest, i dlatego ten film zdobywa nagrody na festiwalach zagranicznych, bo to jest niepolski film. Reżyserka była zafascynowana japońską mangą i to jest taka baśń malowana światłem, malowana muzyką, wspaniałą scenografią. To jest bajka o starej dziewczynce.
Byłoby nam raźniej.
Kolacja.
Teraz.
Zaraz. To jest 50-letnia dziewica, która przeżywa klimakterium. I idzie do lekarza, dostaje plastry hormonalne, żeby złagodzić objawy klimakterium. I ponieważ średnio zrozumiała instrukcję obsługi plastra, przykleja ich za wiele i ma pewnego rodzaju wizję. I z szarej myszy przeistacza się na chwilę w demona seksu, kosztuje całego kobiecego i seksualnego życia na takim hormonalnym haju.
Jak już skosztowała całego tego życia, to wraca do siebie i mówi sobie, że to życie 50-letnie, samotne, które dotychczas prowadziła, chyba jest ważniejsze od blichtru, pseudoseksu, pseudokobiecości, którą nam się funduje, że kobieta musi być obiektem seksualnym, musi być pożądana, musi być kolorowa, tylko nie może być sobą. Ona po prostu wraca do siebie. Ale dlatego, że przeżyła to wszystko na tym hormonalnym haju, może powiedzieć, że wraca do siebie z pełną świadomością tego, że całe życie, które przeżyła dotychczas, miało jakąś wartość. Ja już dostałam gotowy materiał i w ogóle uważam, że aktor to jest taki instrument, który powinien być przeźroczysty. Ja wpuszczam postać do siebie i w momencie, kiedy ona wchodzi, mnie tam nie ma, więc nie ma dystansu, bo ja siebie nie muszę chronić, bo mnie tam po prostu nie ma. Jestem tylko futerałem dla postaci, bo nie ja jestem ważna. Ważna jest postać, a przede wszystkim ważny jest widz, któremu chcę pokazać tę postać. Na tym polega zawodowstwo, że potrafię oddzielić pracę od życia, bo to takie, nie wiem, może, nie, każdy ma swoją metodę, ale to tak jakbym się miała porównać do samochodu. Jadę do momentu, dopóki mam benzynę w sobie, czyli gram. W momencie, kiedy wchodzę, tej benzyny nie ma i stoję. Nie widzę powodu, żeby nosić w sobie tę postać, dlatego że mój organizm, moja emocjonalność byłaby zmęczona. To też musi odpocząć. Czyli muszę dać ciału, umysłowi, emocjom powietrze, nakarmić je swobodą, żeby potem ta postać mogła wejść i robić swoje. Nie mam pojęcia, jak się potoczą moje losy. Oczywiście wszyscy artyści mają teraz ciężko. Ja mogę powiedzieć, że mam fantastycznie, bo do lipca mam zasiłek dla bezrobotnych.